Jak mogłeś nas tak opuścić? Przecież jesteś taki młody. Jak mogłeś? To, to niemożliwe.
Naprawdę was nie znam.
Ale jak to nas nie znasz? Posłuchaj, my jesteśmy twoją klasą, chodziliśmy z tobą do szkoły.
Właśnie, przyjaciółmi byliśmy.
Naprawdę przysięgam wam, ale w tej sali znam tylko Luferka. Was nigdy w ogóle nie poznałam w życiu. Y, w sensie Lufer wygląda jak Lufer, tylko że bardziej kojarzę go jako blondyna. Na pewno wyższego.
Blondy...
Wyż...
Wyższe?
Zdecydowanie wyższego blondyna.
To dziwne.
I panią, y, i panią Zuzę, która wyszła z sali. I tak jak mówicie, że u was pani Zuza była nauczycielką od polskiego, u mnie była nauczycielką od matematyki.
Czyli to jednak prawda, że multiversum się otworzyło. I jest więcej nas?
Nie wiadomo, to wszystko jest zależne od doktora Strange'a.
A skąd go znasz?
Zostawił mi wiadomość, kiedy się tu teleportowałam. W sensie coś takiego w głowie, jakbym go znała, ale nigdy go nie poznałam.
Coś mi tutaj nie gra. Wyglądasz dokładnie tak samo jak nasza Gwen, mówisz tak samo jak ona. I coś mi tu nie pasuje. Może ty to wszystko ukartowałaś po prostu. Może ty wcale nie umarłaś, tylko yy, się ukrywałaś.
No właśnie, to jest podejrzane.
No, macie trochę w tym racji. Jest to podejrzane.
Udowodnij nam, że nie jesteś z tego świata.
Ale jak mam wam to udowodnić, że nie jestem z tego świata, kiedy dopiero tutaj przybyłam?
No, nie wiem, ale mówisz, że luferek wyglądał inaczej, że e, nauczycielka od polskiego była od matematyki, a ty wyglądasz tak samo jak nasza Gwen, no to wytłumacz tam to.
ja wiem, mam pomysł. Słuchajcie, opowiedz hmm? o tym, co jest u ciebie w świecie, jak u ciebie to wygląda.
W moim świecie ja byłam pierwszym Spidermanem.
Co?
Co?
Ja... I co dalej?
A Lufer był drugim Spidermanem. Niestety zginął.
I jak zginął? Tak jak nasz? Czy jak?
Zabił go zielony goblin.
My też mamy!
My też mamy zielonego goblina.
Właśnie, tylko że on jest w więzieniu teraz.
W moim świecie to ja zabijam goblina, a Luferka niestety nie udało mi się uratować. Doktor Strange przysłał mnie tutaj, żebym uratowała Luferka. W sensie nie mam najmniejszego, na początku nie miałam pomysłu, jak to zrobić, ale w sumie jakby pająk go znowu ugryzł po raz drugi, to może to coś by dało. Może wtedy Lufer znowu by żył.
To dobry pomysł!
To dobry
Tak!
Świetny on jest!
Spróbuj!
Dajesz, no chodź!
Dobrze, dobrze. Mogę?
M- możesz. Uratuj go.
Aby się udało.
Oby się udało, oby się udało.
Oby się udało.
Już.
Zadziałało?
Chyba nie. Ja nie chcę znowu przeżywać tego, że Lufer umiera.
No nie, nie udało się.
No to zrób coś teraz!
Zrób coś, proszę.
Nie wiem, jakiś inny pomysł.
Spróbuj.
Może go pocałuj, jak to w bajkach jest, że wiesz, magiczny pocałunek wszystko naprawi.
Zwariowałeś? To nie jest bajka. Dlaczego doktor Strange mnie przyzwał? Nie rozumiem tego.
Mola?
Słuchajcie, doktor Strange tutaj jest.
Co, co robisz?
Bo on tutaj przyszedł, bo musimy szyb, szybko do niego iść.
Przyszedł?
No doktor Strange przyszedł.
Gdzie ty byłeś? Luferek nie żyje.
Ja wiem, wiem, ja o tym wszystkim wiem.
Gdzie ty się podziewałeś? To, to twój najlepszy przyjaciel.
Ale, słuchaj, Emily, ja o tym wszystkim już wiem. Doktor Strange mi powiedział i wiem, jak uratować Luferka, tylko musicie pójść za mną.
Jak wiesz, jak go uratować?
Chodźcie szybko.
Ale gdzie my idziemy?
Ech.
Eee, co, co to jest?
Zapraszam was, moi superbohaterowie, do mnie do Sanctum Sanctorum. Zabierzcie dziewczyny.
Dziewczyny, wstawajcie.
Mamy...
Wstajemy, wstajemy, wstajemy.
No pierwszą klasą, że tak to ujmę. Dziewczyny, wstawajcie!
No, budźcie się, budźcie się szybko.
Wszystko okej, szefie.
Wow.
Ja ci, jak pan to zrobił? Mogę też się tego nauczyć, bo ja też chciałem być magikiem, jak mój tata.
Boże, z kim ja muszę pracować? Wong, czy zaklęcie nadal działa?
Tak działa, ale jest coraz gorzej. Nie mamy czasu. Musimy znaleźć kolejnego Spidermana.
Jak to kolejnego Spidermana?
Ale jak
Ale, ale tak nie może być.
Ale
Ona wystarczy.
I kto niby ma nim być?
Czy znacie chociaż jedną osobę, która marzyła, żeby zostać Spidermanem? Ktoś, kto podniesie to brzemię?
Znacie czy nie znacie?
E,
Um, mm. E, no,
Czy może ktoś z was chciałby być Spidermanem?
My
Nie, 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 my podziękujemy, to za, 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 za dużo roboty.
za bardzo poważne. Mi tam łuk i strzały wystarczą.
Ale jaki jest plan?
Potrzebujemy nie dość, że pająka, to jeszcze krwi Spidermana. A tak naprawdę to krwi dwóch Spidermanów. Tylko tak zaklęcie zadziała. Niestety Gwen, sama nie uratujesz Luferka. Musimy znaleźć osobę, która zostanie ugryziona przez pająka. Wtedy będziemy mieli dwóch Spidermanów, którzy uratują Luferka. Nie ma innego wyjścia. Znacie kogoś takiego czy nie?
Um,
A może Miles? No co?
No weź, zwariowałeś.
Nie.
On...
Miles, naprawdę?
Jaki jest ten Miles? Dobry by był Spidermanem?
Nie.
Nie.
Fajtłapa.
On zawsze chciał być, no tak jak mówicie, zawsze chciał być superbohaterem, tyle że mam
bata.
No to idealnym byłby Spidermanem.
takie wrażenie...
Tak mi się wydaje, żeby był idealny.
Ale- ale on jest Przygłupi, taki no...
A Luferek nie jest głupi? Jest najgłupszą osobą, jaką w życiu widziałem.
No ale
No, jeszcze bardziej.
prawda, ale on jest jeszcze
Miles jest troszeczkę fajtłapą taką, no nie wiem, czy by dał radę po
Do kwadratu i sześcianu.
No ale przestańcie, przecież Miles ma waleczne serce. On poza tym zawsze chciał zostać bohaterem, no czemu nie chcecie na to pozwolić?
No właśnie, nie rozumiem was.
Bo Miles jest... On by nie dał rady po prostu.
A ty jako łucznik dajesz radę? Dajesz radę.
No, tak.
A czemu taki Miles miałby nie dać rady? Musimy spróbować. Gdzie on mieszka?
Jezu, dlaczego to tak boli?
Ej, jesteśmy u Milesa.
Udało się.
Udało nam się.
O kurczę.
I zobaczcie, jaką dziurę zrobiliśmy.
O, o.
Spora.
No.
O, ten doktor Strange mnie denerwuje, on ciągle się bawi tak nami tą, tą swoją magią.
Jakby nie mógł nas przenieść przed dom na przykład.
No właśnie, tylko akurat no tak.
Ale przynajmniej patrzcie na plusy, nie zapłaciliśmy za autobus.
Tylko-
No niby tak, ale jednak nie.
No.
Kochani, napiszcie komentarz. Doktor Strange zwariował, to przypnę wam serce.
On nami rzuca jak, jak jakaś, jakimiś laleczkami normalnie.
No.
Dobra, jak go poinformujemy?
Miles, masz zostać Spidermanem. I idziemy.
Nie.
Nie, no,
Chyba tak tego się nie robi.
Nie, no właśnie się wtedy nie zgodzi, musimy coś wymyślić, jakiś plan na to.
No to jakiś podstęp, nie wiem.
coś opracować.
Że, a może powiedz, Miles przecież działa i ta jest głupi, nie? Może po prostu powiedzmy, że...
Nie, no Miles głupi, ej, no dobra, nie obrażaj go.
Ale słuchaj mnie, słuchaj mnie, po prostu po, no, dajcie mi powiedzieć, dajcie mi skończyć.
Napiszę mu karteczkę.
No, no,
Że powie mu się, że z- Milesie, Moralesie nastał ten zaszczyt, że y, możesz
O, o, o.
O.
zostać Spidermanem, zostałeś wybrany.
Świat cię potrzebuje.
A jak się nie zgodzi?
Nie ma takiej opcji.
To go zwiążemy i zabierzemy.
Mm. O, mam pomysł.
Ale nie możemy go zmusić.
A kto to powiedział, że nie możemy?
On się zgodzi.
Zawsze można kogoś zmusić do czegoś.
Nie, potrzebny nam jeszcze jest plan B.
Nie, nie, stop. Musimy mu po prostu normalnie to powiedzieć. Pamiętajcie, że potem musimy to zaklęcie całe przeprowadzić i no musi wtedy wiedzieć, co się dzieje.
No, czyli on musi być świadomy tego, co, po
No dobra, no, no to mu
Dokładnie.
co tak naprawdę zostaje Spider-Manem.
powiemy, uświadomimy go, no i jak on się nie zgodzi, no to...
Mamo, wróciłem! Hej, jestem!
O nie, Miles idzie.
A,
Nie, nie, nie.
To, o nie.
Dobra, co robimy, co robimy? Musimy się gdzieś schować.
Musimy się schować. Tutaj.
Chowaj, e, szafa, e, nie wiem. Nie no, on nas znajdzie, przecież jest oczywiste, że on nas znajdzie.
Nie znajdzie nas.
Nie mam się jak schować.
Emilia, schowaj się w tym kwiatku tutaj.
E, e.
Dobrze, dobrze, Emilia, nie widać cię. Gwen, schowaj się.
Miejsca nie ma, jakbyś nie zauważył.
No dosłownie nie ma miejsca.
Czemu my się ukrywamy, skoro i tak mamy mu powiedzieć?
Nie wiem.
No bo włamaliśmy się do niego.
Dobra, To go zaskoczymy, on wejdzie, a my niespodzianka! To my!
No to fajna nie, niespodzianka będzie.
Urodziny może będzie mieć.
Nie wiem, czy
Ma urodziny.
Mamo, ja nie chcę nic jeść, idę na górę, dobra? Mam lekcję do zrobienia. Nie chcę, naprawdę, nie jestem głodny. Jadłem w szkole, mnie... Kanapkę mi dałaś. Jadłem, tak.
On tutaj zaraz będzie.
Już zaraz.
Cicho.
Ach, w końcu sobie pogram na komputerze.
Niespodzianka!
A! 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 Co wy tu robicie? Czemu mam dziurę w suficie?
Posłuchaj, zostałeś wybrańcem!
Spokojnie, spokojnie.
Więcej was nie było?
Świat cię potrzebuje, Miles.
W końcu!
No tak, świat mnie potrzebuje, mój komputer mnie teraz potrzebuje, ja bym sobie
potrzebują.
Nie, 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 jeżeli są...
Miles, posłuchaj, słuchaj. Ma, nas uważnie teraz. Zostałeś wybrany do tego.
A, Miss Polonia, tak, widziałem, dostałem maila. W ogóle Gwen, bo mam taką sprawę do ciebie, bo ja zawsze chciałem ci to powiedzieć, ale w sumie nie było okazji, ale teraz jest dużo grono ludzi, to jak chciałem, no w sumie chciałem ci powiedzieć, że w sumie od gimnazjum mi się podobałaś, tak naprawdę bardzo cię kocham i tak teraz to nie wiem w sumie, ale no, no wiesz, no bo teraz nigdy nie miałem okazji ci tego powiedzieć, nie? Ale no wiesz, ty też, nie?
O, człowieku, poczekaj, spokojnie. Ja cię nawet nie znam.
Gwen, nie zgrywaj się, ja cię kocham, zostaniesz moją dziewczyną?
Co? Poczekaj, człowieku, ja cię nawet nie znam.
Kurwa, coś brała, co jest?
Słuchaj, Miles, to nie jest ta sama Gwen, którą poznaliśmy. Ta Gwen jest z innej rzeczywistości.
Jak to nie jest? To jaką wy znacie? Z, z innej, z innej co?
O, Miles, Miles, wszystko dobrze?
Miles!
Czyli, że jeszcze raz. Ona jest z innego uniwersum, tak? Wczorajsze trzęsienie ziemi nie ma z tym
Tak.
Tak.
nic wspólnego.
E, posłuchaj, nie, teraz uważnie. To trzęsienie, które było ostatnio, było spowodowane właśnie tym, y, że ona się tutaj pojawiła, ponieważ Doktor Strange musiał stworzyć, otworzyć bramy multiversum.
Doktor kto?
Nieważne, dowiesz się w swoim czasie. I wtedy, jak otworzył bramy multiversum, to pojawiła się ta Gwen, bo nasza Gwen nie żyje.
Dobra, o jakiej książce wy teraz mówicie? Bo ja totalnie nie ogarniam. Wy jakimś filmem tam...
Słuchaj, nie, teraz uważnie. Jesteś potrzebny światu i masz zostać Spidermanem. Musisz ula- uratować Luferka. On nie żyje.
O? Jak to nie żyje? Ale nasz Lufer nie żyje? Ten? Jak to się stało? Tyle lat się przyjaźniliśmy.
Miles, Lufer został zabity przez Venoma. A ty jesteś tak naprawdę jedyną nadzieją, żeby jakoś spróbować go uratować.
Jak to ja?
Chcemy, żebyś został Spidermanem i wziął udział w zaklęciu, który pomoże uratować Luferka.
Ja byłbym Spidermanem? Ale... Ale ja, ja, ja mam być Spidermanem? Ja, ja nie wiem, czy ja, ja sobie poradzę. Ja, nie, nie, ja mam teraz rodzinę. Ja, ja muszę... Ja, to jest za duża odpowiedzialność. Dlaczego nie, nie macie in, kogo innego? Czy ja dam radę?
Nie mamy.
Przecież...
Tylko
Niestety.
Miles, ty masz dobre serce. Ty sobie z tym poradzisz. Posłuchaj, jest przede wszystkim przyjaciel Luferka. Musisz mu pomóc.
jesteś dzielny i zawsze marzyłeś, żeby być superbohaterem.
Mój tata był superbohaterem.
Ale ja? Wy też macie dobre serce.
Miles, to musisz być ty. Inaczej luferek już nie wróci do nas.
Zrobię to. Dla luferka.
Jest.
Jest! Tak. Dobra, to teraz musimy iść do Strange'a i rzucić zaklęcie, żeby uratować Luferka.
To jakie zaklęcie? Ej, myślałem, że żartujecie z tym zaklęciem.
Nie żartujemy, to poważne.
Nie, żadnych, za żadnych zaklęć!
No.
Nie! <laughs> Co?
Miles, jeżeli rzucimy to zaklęcie, umówię się z tobą.
Okej, no to idziemy za mną!
O mój Boże.
Kochani, zostawcie łapkę w górę dla Milesa. O mój Boże, co za człowiek.
Wypuść mnie! Wypuść mnie, Venom! To jest, to jest koniec naszej przyjaźni! Nie chcę być z tobą połączony!
Ja władam tym ciałem! Milcz! Czego chcesz?
Wypuść mnie! Ty jesteś najgorszym symbiontem, jakiegokolwiek poznałem, no!
Bo jestem jedynym symbiontem na tym świecie teraz. Albo będziesz cicho, albo odgryzę ci głowę.
No, pr- proszę bardzo! Beze mnie i bez czekolady i kurczaków nie będziesz nawet żył!
Aaaa!
Dlaczego go zabiłeś? To był mój przyjaciel!
Nie ocalili nas! Zostawili nas!
Nie, to twoje urojenia! Przez ciebie Lufer zginął! To był mój przyjaciel!
<laughs> Wiem, ale zostawił nas. Tak samo cała ekipa, jak zwykle. Jesteśmy tymi wyrzutkami, tymi gorszymi.
Ale oni nas kochali. Ty też na pewno ich kochałeś.
Kochałem to bardzo.
Venom, nie możesz być zły, musisz, musisz być dobry.
Przepraszam, Stanley. Nie chciałem tego. Byłem zły po prostu za to, jak nas potraktowali, ale nie powinienem zabijać Luferka. Co to było? Czułeś to?
Tak, ale co to było?
Co to było? Co to było? Co to? Co tam leci?
Co to jest?
To goblin nie jest w więzieniu?
No, no jest w więzieniu, ale to chyba nie ten sam goblin.
Nie, to nie jest ten sam goblin. Wyczułbym go. Musimy poinformować ekipę.
Szybko, tylko nie może nas zobaczyć.
Ała. Gdzie ja jestem? E? To jest moja stara baza. Gdzie jestem? Czy to jest niebo? Halo! Jest tu kto? Halo? Gdzie ja jestem? Mamo! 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 O nie! Ten dom jest zniszczony. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Wypuśćcie mnie stąd! Błagam! Proszę! Halo! Jest tu kto? Halo! Nikogo tutaj nie ma. Tutaj zawsze było tak pełno ludzi. Halo! Proszę! Jest tu kto? No nie. Idę do miasta, na pewno tam ktoś będzie. Co się dzieje? Tu nikogo nie ma. To jest środek miasta, a nie ma ani jednej żywej duszy. Zero! Nikogo! Kochani, napiszcie komentarz, gdzie ja teraz jestem. To przypnę wam serce. Proszę. Gdzie ja mogę być? Może ktoś będzie w budynku Oscorp. Chwila, moment, ale budynek Oscorp przecież został zniszczony. Co się dzieje? Może to jest sen? W sumie nie wiadomo. Dlaczego tutaj jestem? Dlaczego jest budynek Oscorp? Dlaczego jest niewyremontowany mój dom, gdzie już dawno ktoś na pewno go, go wyremontował? Pajęczy zmysł. To ja mam moce? Czemu ja mam pajęczy zmysł? Już tu nikogo nie ma. Kto to? Halo? Halo? Kim pan? Ej! Ej, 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 nie uciekaj! Chwila! Kim jesteś? Ej, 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 ej! Nie, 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 Zostaw mnie, nie zostaw mnie! Chwila! Kim jesteś? Poczekaj chwilkę, poczekaj, poczekaj! Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Ej! Gdzie? Gdzie on jest? Co to za samochód? No co? Kto to był? Napiszcie, kochani, komentarz, kto to był. Ja nie wiem, gdzie ja teraz jestem. To nie, to jest na tysiąc procent sen. Ej! To jest samochód mojej mamy! To jest samochód mojej mamy! Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Znowu mam pajęczy zmysł. Ej! Ja poznaję to ubranie. Nie uciekaj! Ja chcę tylko porozmawiać. Halo? Proszę pana. Nie rozumiem. Proszę pana. Wow! Ach, co to było? Co tym razem? Nie. Nie, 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 nie. To jest niemożliwe. Ja jestem naprawdę chyba w jakimś niebie. Czy to jest... Czy to jest ekstra szkoła? Jestem pod ekstra szkołą? Tutaj powinni być uczniowie, powinno być tętnić życiem wszystko. Nie, idę do środka. Muszę się dowiedzieć, co się dzieje. Halo! Jest tu kto? Trzecia F. Syny byli... Halo! No co tu się dzieje? Jest tu kto? No halo, co tu się dzieje? No kurde! Dlaczego tu nikogo nie ma? Dlaczego jestem w takich miejscach? Moja sala, moja sala od polskiego. Tam na pewno ktoś będzie. Na pewno. Zanim wbiję. Jezu, jak ja tutaj dawno nie byłem. Tęsknię za tym miejscem. Zostawcie w tym miejscu łapkę w górę. Ja nie wiem, dlaczego tutaj się pojawiłem, ale zróbcie to, bo tutaj tyle przygód się wydarzyło. Język niemiecki, jak ja tu dawno nie byłem. Ja cię kręcę.
Dobra, trochę się stresuję. Jestem pewien, że ktoś tam jest. Na tysiąc procent. Dobra, wchodzę. A! Ta, tata? To, to, to ty?
Witaj, Luferku. Tak, to ja.
Gdzie my jesteśmy? Dlaczego tylko ciebie widzę?
Każdy śmierć przeżywa inaczej. Niektórzy widzą swoich bliskich, a niektórzy nie mają w ogóle żadnych wspomnień. Ty najwyraźniej najbardziej chciałeś mnie spotkać. A więc, co chciałbyś mi powiedzieć?
Ja, ja jestem w szoku. Nigdy w życiu nie myślałem, że jeszcze będę mógł z tobą porozmawiać. Czuję się jakby... jakby to nie było prawdziwe i... Weź, proszę, powiedz coś, co, co tylko ty wiesz, żebyś mi udowodnił, że to naprawdę ty.
Kiedy byłeś mały, zawsze lubiłeś zasypiać przy zapalonym świetle. Tym myślę, że cię przekonam.
To ty! Tato! Tęskniłem za tobą. Słuchaj, czy ja naprawdę nie żyję?
Na razie tak. Twoi przyjaciele walczą o ciebie, ale nie wiadomo, czy im się uda.
Jak może się im nie udać? W sensie, dlaczego mia- miałbym wrócić?
Słuchaj, jesteś wyjątkowym chłopcem, Luferku. Ludzie cię będą potrzebowali, nadchodzą złe czasy. A ty na pewno im pomożesz. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy w samochodzie w dniu mojej śmierci?
Tak, pamiętam. Pamiętam. Powiedziałeś...
Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność.
Tak, tak, właśnie to powiedziałeś. I ja, tato, zawsze trzymałem to w sercu, kiedy ratowałem ludzi, kiedy... Kiedy próbowałem sprawić, żeby dzień innych był chociaż w jednym procencie lepszy, to miałem w głowie właśnie, właśnie to. To mi dało tyle energii, tyle mocy. Gdyby, gdybyś mi tego nie powiedział, ja wiele razy bym zawiódł.
Słuchaj, Luferku, wszystko to, co robisz, to tylko twoja zasługa. Ty na to sobie zapracowałeś. Ty jesteś Spidermanem i musisz wrócić.
Ja, ja mogę wrócić?
Wszystko zależy od ciebie, czy tego chcesz, czy nie.
Mogę, a mogę tutaj zostać? Zostać z tobą?
Oczywiście, że możesz, ale twoi przyjaciele nie dadzą sobie bez ciebie rady. Musisz ponownie ich zjednoczyć, musisz pokazać, że nic nie stanie wam na przeszkodzie. Nawet Venom, nawet inni wrogowie.
Chcę to wszystko naprawić.
I zrobisz to. Uda ci się, Luferku, wierzę w to całym sercem.
Czy jeżeli wrócę, to chociaż raz jeszcze się w życiu zobaczę?
Tego nie wiem, ale musisz być dobrej myśli, Luferku.
Dziękuję ci, tato. I przepraszam za wszystko, to, to moja wina, że umarłeś.
Luferku, takie było moje przeznaczenie. To nie jest twoja wina.
Ale mama za tobą tęskni. Nie daję sobie rady bez ciebie.
Twoja mama jest bardzo dzielna. Da sobie na pewno radę. Będę tutaj na nią czekał.
Co to?
Luferku, pora na ciebie.
Ale, ale... Tato, nie! Tato!
Dziękuję! Naprawdę dziękuję! Nie zawiodę cię!
Do zobaczenia, luferku, niebawem. Dasz radę, luferku.
Pa, tato!
Dobra robota, Łąk. Smolax, niech dziabnie go pająk.
Robi się.
Auć! Au!
Dobra, teraz zaklęcie. Przygotujcie się!
Mam stresa, Gwen.
Ja też. By się udało.
Oby się udało.
Ale się cykam.
Dasz też, luferku. Dasz radę.
O, to już tyle?
Chyba tak, ale... Ale... O nie. Pomyliłem zaklęcie.
Jak, jak to? Jak, jak, jak się stało w ogóle?
Ale co się wydarzy? Lufer będzie żył?
Nie wiadomo, prawdopodobnie tak, ale mogły wystąpić jakieś komplikacje.
E, ale będę miał ogon?
Uspokój się, dzieciaku! Daj mi się skupić.
Będziemy mieli przerąbane, mówiłem.
E? Co, co się dzieje? Co jest? Lufer jest! Lufer żyje! Lufer!
A, Tytmati? A. Tato, kocham cię.
A, kochasz mnie? Bez przesady, no.